Są głosy z sali, że mają być pytania, także zostajemy i jak Państwo mają pytania, to bardzo proszę. Proszę powiedzieć do mnie, panie Jacku, niech pan nie ucieka. <coughs> Czy do mnie... <coughs> Kto ma pytanie, a tutaj kolega będzie rozdawał mikrofon tam. Bo kto ma mikrofon, ten ma władzę, prawda? Kto chce zadać pytanie? Tu pan chce zadać pytanie. Ale to jest pytanie, ale pytanie. Pytanie jest pytanie, proszę bardzo. Kto pyta, nie błądzi. Kto błądzi, ten pyta, jedziemy.
Pytam panie Januszu pana, jaką pan wizję rozwoju tej Polski widzi w przypadku tego tak ogromnego zadłużenia, prawda? Niesprawności rządów, pan mówi o lewicy, prawicy. Proszę pana, pan wie o tym, że dzisiaj PSL to stoi na granicy progu wyborczego, raptem mają 5%, ceny skupu to są na granicy, wie pan.
Zapewniam pana, że procent PSL-u nie ma najmniejszego wpływu na gospodarstwo.
Ale chcę, nie, ja panu nie przeszkadzam, prawda? I myślę, że pan pozwoli mi dokończyć, nie?
Ja panu pomagam, to moje pytanie.
Jaką pan wizję rozwoju Polski widzi i niech mi pan odpowie konkretnie na pytanie. Jeżeli pan z tej nowej prawicy jest, proszę mi konkretnie na pytanie odpowiedzieć.
Pan Jacek mówił wyraźnie, ja mówiłem wyraźnie.
Na czym to będzie polegało?
Wizja polega na tym, żeby nie karać tych, co pracują i nie nagradzać tych, co nie pracują. Po prostu. Bardzo prosta reguła odwrotna niż obecnie i ludzie zaczną pracować. Proszę pana, ja panu powiem, czytałem reportaż z Wietnamu. Reportaż z kilku lat. Reportaż zaczynał się od słów. Wietnam nazywa się Republiką Socjalistyczną, ale w socjalizmie to żyje co najwyżej biuro polityczne, bo tylko oni mają szansę na jakąś przyzwoitą emeryturę. Cała reszta Wietnamu żyje według zasady, kto nie pracuje, ten nie je, w wyniku czego wszyscy pracują i nikt nie chodzi głodny. I to jest prosta reguła, prawda? Kto nie pracuje, ten nie je i już. I nagle się okazuje, że wszyscy pracują i nikt nie chodzi głodny. Trzeba się pozbyć wszelkiej nadziei, że coś wycygani, prawda, skombinuje. Nie. Trzeba będzie po prostu pracować. I praca będzie ceniona w tym momencie. Pan powiem więcej, jak zniesiemy podatki dochodowe, pan sobie zdaje sprawę, że przyjedzie do Polski z 5 milionów firm zachodnich, żeby się zarejestrować w kraju i nie ma podatku dochodowego. Wie pan co to jest, nie płaci podatku dochodowego? No, to pan zobaczy, co się stanie. Ilu będzie chętnych, żeby zatrudnić Polaków, a przyjadą jeszcze Białorusini i Ukraińcy będą pracować. Zobaczy pan, co się stanie. To jest wizja kraju, mam takie ogólne pytanie. To jest wizja kraju, w którym człowiek, który pracuje, jest nagradzany, a leń jest karany. Jasne? Dziękuję.
Mogę jeszcze raz pana spytać?
Pytanie.
Nie, już było, już było. Wystarczy.
Ale następny.
Ale krótkie, ja usłyszę.
Ale mikrofon.
Jak pan ma zamiar pomóc studentom, którzy są w Polsce, którzy wyjeżdżają przez cały rok za granicę, żeby zarabiali te same pieniądze za granicą, co są teraz w Polsce?
Nic nie będziemy pomagali nikomu, ani studentom, ani przedsiębiorcom, ani robotnikom, ani rolnikom, ani sadownikom. Nie będziemy nikomu pomagali. Musi pan zrozumieć, że jeżeli rząd daje nam 1000 złotych, to on musi nam zabrać 1400. Nie ma innej możliwości. Musi opłacić urzędnika, który te podatki zbierze, i drugiego urzędnika, który potem to sensownie wyda. Więc z całą pewnością, jak rząd da nam 1000 złotych, to jesteśmy biedniejsi o 400 złotych. Nikomu nic nie damy. Natomiast nie będziemy tych ludzi karać. Na przykład no, ile wynoszą podatki wczesne na studia? Myślę, że co najmniej 40%. Co najmniej 40% wczesne na studia wynoszą podatki. Natomiast to, że studenci pracują, zawsze pracowali. Pracowali, udzielali korepetycji, a to pracowali fizycznie, a który, prawda, miał to predyspozycję. Zawsze pracowali. To jest to norma, że ludzie pracują.
Ale moje pytanie się tyczy tego, że jeżeli przeciętny Polak wyjeżdżając do Wielkiej Brytanii w ciągu 2 miesięcy zarabia 8 tysięcy, w Polsce zarabiając przez ten sam czas zarabia 4 tysiące, to jak pan chce przyciągnąć Polaka do tego, żeby pracował na naszą gospodarkę, a nie na gospodarkę zagraniczną?
No tak, tylko... No więc jeszcze raz mówię, trzeba przestać naszych ludzi karać podatkami i wtedy będzie zarabiał to 8 tysięcy. Bo mówiłem wyraźnie, nawet wymieniłem sumę 8 tysięcy konkretnie, o ile pamiętam, dwa razy. Także dokładnie to mówiłem, bo pan dostaje pensję minus rozmaite podatki, których pan nawet nie wie. Podatek w wódce, prawda, podatek, nie wiem, pan wie, że jak pan kupi kij do gry w bilard, to tak, to proszę pana, to kij jest opodatkowany VAT-em 7%, a końcówka do kija VAT-em 23%. Bardzo skomplikowane. Tak jest obliczone starannie. Otóż we wszystkim jest podatek. Czego właśnie nie jest podatek? Ludzie tego nie widzą. Ja na przykład byłem kiedyś w firmie, to wtedy DU kupił FSO, jeszcze chyba robili Poloneza. I się pytałem, czy pan wie, dyrektora ekonomicznego, ile wynosi podatek w Polonezie? A on mówi, a liczyliśmy właśnie tydzień temu, 55%. Ja mówię, a liczył pan oponę? Jak to opona to opona? Nie, nie, bo w oponie jest podatek, który płacą olsztyńskie zakłady opon samochodowych. No, to trzeba odliczyć ten podatek. A pensja robotnika to jest pensja. Nie, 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 bo w pensji robotnika jest też podatek, prawda? Jeżeli ten robotnik pracuje teraz za 2,5, to jeżeli by nie było tych 500 zł podatku, to pracował dla pana za 2, bo jemu wszystko jedno i tak 2000 dostaje. Te 500 jest podatek liczony z ceny Poloneza. Jak pan sobie to wszystko odliczy, to panu wyjdzie, że 83% ceny Poloneza jest podatkiem. I gdyby ten Polonez kosztował zamiast 50 tysięcy, kosztowałby 7 tysięcy, to nie trzeba by ochrony celnej przed konkurencją obcych samochodów z zagranicy, prawda? Po prostu. Podatki trzeba raptownie ściąć. Nie wszystkie oczywiście, podatki muszą być jakieś tam.
Jeszcze raz, panie Januszu,
Znaczy generalnie zgadzam się z tymi podatkami, jednak mam takie pytanie, ponieważ no, średnia płaca w Polsce wynosi teraz 1600-1700 zł. Zgadza się pan z tym, prawda? I jeżeli płaca minimalna, tak.
Płaca minimalna?
No mamy no 8 zł, 7 zł za godzinę, prawda?
Tak, oczywiście.
No jeżeli nawet nie odliczamy tych podatków, to przeciętnie Polakowi wychodzi za pracę przez ten okres wakacyjny temu studentowi no około 3200 bez, przypuśćmy, że nie ma żadnych podatków, 3200.
To trzeba likwidować oczywiście.
A wyjdzie za granicę, ma przypuśćmy te 7 funtów za godzinę.
No to powinien wyjechać za granicę. No to o co chodzi? No to niech wyjeżdża.
Mimo wszystko bardziej mu się opłaca wyjechać za granicę niż zostać w Polsce.
No to niech wyjeżdża, nie rozumiem, to co mu broni?
No ale no właśnie chodzi o to, żeby on nie pracował na Wielką Brytanię, tylko żeby pracował wreszcie na Polskę, żeby Polska się rozwijała, a nie...
Dlatego chcemy obniżyć podatki, żeby u nas się bardziej, jeżeli w tej chwili pracuje za 3, to być może będzie więcej, być może mniej, nie wiem.
No ale
Proszę pana, ludzie dzisiejsi, jeżeli dzisiaj pracuje ci ten student za 3200, to za 600 będzie pracował, mimo że w Anglii jest za 8.
i tak się nie będzie opłacało dalej, w dalszym ciągu.
No niech pan chwilę będzie rozsądny. Wszyscy do Anglii nie wyjadą, bo się w Anglii nie pomieszczą. No, spokojnie. Ale inni też chcą, no.
Panie prezesie, czyli coś na wzór Hongkongu.
Tak, oczywiście.
Maksymalnie obniżamy.
Tak.
Na przełomie 70 lat Hongkong maksymalny rozwój gospodarczy, tam są drapacze chmur, tam ludzie osiągają naprawdę niesamowite wyniki we wszystkim.
Ale nawet Szanghaj niech pan zobaczy. Bo nam się mówi, że dzięki Unii to powstają autostrady. Czy wy wiecie? Czy wy wiecie? Czy zdajecie sprawę, że Chiny w ubiegłym roku wybudowały, jak co roku zresztą, 11 800 kilometrów autostrad 6- i 8-pasmowych. A u nas Unia, bez dotacji unijnej. A Unia dała pieniądze na autostradę niesłychanie potrzebną na Euro 2012, czyli autostradę Kraków-Przemyśl. Do dzisiaj się tego nie udało wybudować. I w przyszłym roku też się chyba nie uda. 25 kurde kilometrów nie można wybudować, rozumiecie? W kraju z dotacjami unijnymi. Przecież to jest kompletna kpina. Słuchajcie, w Chinach buduje się dom 11-piętrowy w 6 dni, rozumiecie? W 6 dni buduje się z płyt 11-piętrowy budynek. A ja w Warszawie mam Wisłostradę, gdzie są tłumy samochodów i trasę Łazienkowską, w której są tłumy samochodów. I tam jest taki podjazd na tę autostradę, w wysokości tam półtorej piętra, prawda? Taki kawałek, o taki jak tam pod ten stadion jest podjazd. Nie? Ponad pół roku budują ten podjazd i samochody nie mogą tam wjechać, rozumiecie? Ponad pół roku budują kawałek betonu. To jest kompromitacja. Europa zdycha. Dzieci się nie rodzą. Tempo rozwoju zerowe. Najgorsze, że ludzie nie widzą nadziei. Bo my mówimy, Polak sięga do gwiazd. Ja obiecuję wam, że nie ma żadnej przeszkody, ani finansowej, ani technicznej, żeby za 6 lat Polak nie stanął na Marsie. Żadnej.
Tylko nikomu się nie chce, bo nie można. Oto, proszę Państwa, ja wam coś powiem. Jeżeli ja bym rządził, to musiałbym mieć jednak jakichś urzędników, prawda? I biorąc urzędników, ja bym bardzo starannie sprawdzał, czy jest kompetentny. Czy on ma doświadczenie w swojej działalności, czy on się na tym zna. Jeżeli się zna, to go za cholerę nie wezmę do pracy. Bo on się zna na tym, co jest teraz. A to, co będzie w Nowej Polsce, jest całkowicie inne. Jeżeli mam zrobić samolot odrzutowy, to nie biorę do pracy faceta od śmigieł. Jasne? Musimy mieć młodych ludzi. 25 lat minister to już jest stary minister. Muszą to być młodzi ludzie. Oczywiście ci ludzie nie będą układali ustaw. Od układania ustaw, od stanowienia prawa są ludzie dostojni, sędziwi, z doświadczeniem, senatorowie, sędziowie Sądu Najwyższego, mądrzy, dostojni ludzie. Ale stanowiska wykonawcze, ministerialne, kto ma robić jak nie 25-letni szpryc, który zna najnowsze wynalazki w dziedzinie komputerów, prawda, najnowsze wynalazki z techniki. Młodzi ludzie to muszą robić. Wykonawstwo musi należeć do ludzi młodych. Minister po 30 jest nieporozumieniem dla mnie. Za stary, po prostu.
Pytanie do pana Jacka Wójcickiego. Jak według pana powinna zostać rozwiązana sytuacja Miejskiego Przedsiębiorstwa Komunikacji?
Miejskie Przedsiębiorstwo Komunikacji w obecnej chwili, gdzie dokładamy mnóstwo pieniędzy, powinno zostać natychmiast rozwiązane. Ponieważ my dokładamy z własnej kieszeni, biorąc pod uwagę ustawę, bodajże nie czytałem jej dokładnie, która zobowiązuje miasto do zapewnienia komunikacji, ale nie jest powiedziane, że musi być to spółka miejska. Trzeba ogłosić po prostu przetarg, będzie najtańsza komunikacja, wszyscy będą szczęśliwi, będziemy mieli lepsze, fajniejsze autobusy, a nie będziemy do nich dokładać. Po prostu biznes jest biznes, koniec.
A jeszcze ja odnośnie tej komunikacji miejskiej chciałem się zapytać, czy jeżeli pan planuje rozwiązać ją, to czy spółki, które działają teraz jako prywatne, czyli takie tak zwane busy, które jeżdżą po Ostrowcu, zostaną wycofane z miasta, czy dalej będą krążyć po nim i zabierać część pasażerów za pieniądze dla prywatnych przedsiębiorców, czy wszystkie będą przeznaczone do tak zwanego publicznego, prywatnego przedsiębiorstwa?
Ale nie rozumiem, jak to zabierają ludzi za pieniądze przeznaczone dla prywatnych przedsiębiorców.
To znaczy teraz generalnie w Ostrowcu mamy MPK Ostrowiec, wiadomo, to jest publiczna spółka, która przewozi pasażerów, teraz uległa tak zwanej modyfikacji i mamy też
Tak. Degradacji, nie modyfikacji.
no degradacji, modyfikacji, jak zwał, tak zwał, ale generalnie mamy również inne spółki, które jeżdżą prywatnie i zabierają część pasażerów tak zwanemu publicznemu przedsiębiorstwu, przez co traci ono swoich pasażerów, a za prezydenta Szostaka, ale proszę mi dać dokończyć, za prezydenta Szostaka generalnie na terenie Ostrowca nie było możliwości wprowadzenia prywatnych busów, przez co były świetne lata, że tak powiem, MPK Ostrowiec, gdzie mieli największą ilość pasażerów, a w tym momencie generalnie komunikacja miejska została ograniczona do tego stopnia, że mamy Z tego co pamiętam, 12 linii po
Ale dlaczego? Ale ja nie rozumiem, ale ja... Tak, słucham.
Ale niech
Ostrowcu, które jeżdżą raz.
Ale
pan zrozumie, jak nie będzie publicznego transportu, to nie będzie komu zabierać pasażerów, no.
już panu odpowiadam na to pytanie.
Ale generalnie jak wszystko sprywatyzujemy, to nie będzie nic polskie, to możemy wszystko oddać generalnie innym ludziom.
Dlaczego? Dobrze, ale to ja może, skoro pan zadał pytanie, to ja na nie odpowiem, dobrze? Absolutnie nie ma możliwości takiej, żeby wycofać prywatnych przewoźników. Dlaczego my mamy płacić, dlaczego my mamy dokładać, ja nie rozumiem tego, dlaczego my mamy dokładać do czyjegoś biznesu, jakim jest MPK? Jeżeli jest człowiek, który ma kilka busów i jemu wystarczy jedna księgowa, jedna sekretarka, on opłaca to, tego, busy się nie spóźniają, wszyscy są zadowoleni, to dlaczego, w imię czego mamy utrzymywać MPK?
No to znaczy generalnie w imię czego MPK w Warszawie, w Krakowie, w Gdańsku, we Wrocławiu zostaje utrzymywane z pieniędzy państwowych, a nie z pieniędzy
No i trzeba to zlikwidować.
No właśnie
prywatnych, a tam ja generalnie mieszkałem osobiście 2 lata w Krakowie i nie mam generalnie niczego do zarzucenia temu MPK w Krakowie, a w Ostrowcu generalnie MPK stoi na tak niskim poziomie, że ludzie z Butwinu nie są w stanie po godzinie 18 dostać się do centrum.
też tego nie rozumiem. Proszę pana, ale pan nie rozumie jednej zasady. Chodzi o to, żeby od nas nie wyciągać pieniędzy, nie dokładać do czyjegoś biznesu. Jeżeli ja bym panu powiedział, że będę jeździł sobie, nie wiem, swoim rowerem, będę woził kogoś na bagażniku, ale pan mi ma dopłacać do każdego kilometra złotówkę, zgodziłby się pan?
Znaczy generalnie na całym świecie to komunikacji miejskiej są dopłacane,
Ale my nie mówimy o całym świecie, mówimy o Polsce. W tej chwili tutaj zadał pan pytanie na to.
ale my mówimy też o systemie, który się opłaca, czyli generalnie o systemie, który się sprawdza.
Znaczy, system jest taki, to się opłaca, co się opłaca. Jeżeli jest podaż, jest popyt. Jeżdżę autobusem, prawda? Ktoś chce do niego wsiąść, płaci mi pieniądze, zawożę go. Jeżeli nie stać go na to, nie płaci mi. Jeżeli mi się nie opłaci jeździć, więc po prostu zamykam biznes.
No ja panu podam taki kraj, który jest w czołówce krajów europejskich, Holandia, gdzie do komunikacji miejskiej dopłaca państwo i wszyscy są zadowoleni, bo autobusy jeżdżą regularnie, tramwaje to samo, metro istnieje, a w Polsce mamy dwie linie metra, przepraszam, jedną i drugą w trakcie powstawania, która powstaje od 4 lat i nie wiadomo, kiedy będzie koniec tej linii.
Koniec.
I w dalszym ciągu płacimy w Ostrowcu, przypuśćmy teraz złoty 50 za bilet, 2,30 było wcześniej, gdzie w krajach, gdzie w miastach, które są dużymi miastami,
Dobrze.